Siemaneczko na kanale KrzychuTrenuje. Dzisiaj trening nóg, mały patencik. Mam nadzieję, że Wam się przyda, że skorzystacie u siebie w siłowniach. Także zaczynamy. Od wyprostów na prasie, czyli na początek skromny ciężar, aż powoli doładujemy. Że już mnie łapie przeziębienie, czuję się słabiej, oczywiście już wszystko boli, jak to przy przeziębieniu. Pierwszy dzień najgorszy. Jeszcze nie jest aż tak źle, bo mogę jeszcze potrenować, ale tutaj już czuję po e, mięśniach, po ciężarach, że to nie jest już to. Także pewnie niestety ostatni trening w tym tygodniu. Będzie trzeba się pofaszerować czymś, żeby wrócić do zdrowia. Taka to pogoda, ostatnio po trzydzieści siedem stopni, dzisiaj zaledwie piętnaście, wczoraj siedemnaście, także chłodno, a wiecie jak to działa. Raz ciepło, raz zimno, człowiek się ubierze, rozbierze i momentalnie przeziębienie.
Też pozdrawiam Bartka Kiliana, który uwielbia robić nogi. Mam nadzieję, że niebawem spotkamy się u mnie w siłowni. Co do nowości, które mają się pojawić, coś tam już w głowie świta, spawareczka zaczyna się nagrzewać, także myślę niedługo zobaczycie coś nowego. Na sam koniec przysiady ze sztangą, także taki mały bonusik. Już Wam nie będę nagrywał, po prostu na sam koniec wrzucam sobie cztery seryjki i uciekam do domu. Nie ma co tu więcej cudować, także dziękuję za uwagę. Widzimy się na kolejnym treningu. Trzymajcie się, hej! Pięćdziesiątki nas opuszczają, a czemu? To dowiecie się już niebawem. Możecie pisać w komentarzach, ale myślę, że odpowiedź jest banalnie prosta.